I to jest bardzo wyczerpujące, wychodzenie z własnego kontekstu, z własnej społeczności, z własnej rodziny często i pójście w jakąś sytuację, pójście w nieznane. Aplikacje właśnie to nam umożliwiły. Żyjemy w dobie, która jest AI i to będzie postępować. Cyfryzacja i taka wirtualizacja naszego życia będzie postępować, ale musisz sobie sama ty zadać pytanie, w jakim kierunku chcesz żyć. Czy chcesz żyć czy zmierzać w kierunku organic, który oznacza twoje organiczne bycie w realnych sytuacjach, czy nie. I ja myślę, że to, co powiedziała Esther Perel, może być zaczątkiem nowej idei randkowania, w którym dość szybko, jeśli nawet nie na pierwsze spotkanie, Esther Perel mówi, na pierwsze spotkanie zabierz tę osobę do grona swoich znajomych. Idziesz w piątek na jakieś piwo, idziesz gdzieś na jakiś spektakl, bo tańczysz, bo oglądasz i mówisz: hej, idę tam i tam, masz ochotę się przyłączyć. I to nie musi być oczywiście też jakieś spotkanie, które wymaga bardzo dużej interakcji z twoją grupą znajomych, przyjaciół czy rodziny, ale może to być coś, co po prostu da tobie poczucie, że ta osoba wchodzi w twój świat i w tym twoim świecie w jakiś sposób musi się zachować.